Powitać, powitać Państwa łuf, łuf z tej strony Piesełał, a to kolejny odcinek z gry Valheim. Tak, kolejny. Dziękuję Wam za ostatnią aktywność pod odcinkami z Valheima, jak i z Astroneera. Jest to dla mnie bardzo ważne, zwłaszcza ilość wyświetleń jest po prostu wow. Aż się sam nie spodziewałem ilości wyświetleń w ostatnim odcinku Astroneera. Po prostu wow. E, chodzi mi o Astroneera w momencie nagrywania. Nie tego nowego, co pewnie już oglądacie, ale tego poprzedniego, o. Bo jest środa, o. Tak to można nazwać. Okej, w dzisiejszym odcinku zajmiemy się budową dachu. E, lekki mam pomysł, co zrobić z tym dachem. Coś, coś tam pokombinowałem w głowce i wiem, co zrobimy. Postaram się to jakoś ujarzmić. E, no jak widzicie, w poprzednim odcinku udało nam się tutaj ogarnąć lepsze wyposażenie. Dobra, przechodząc do odcinka, potrzebujemy najpierw na początku dużo materiałów. Więc lecimy, pozbieramy sobie troszeczkę drewna, bo jakby inaczej. Drewno, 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 pyk, pyk. A ja was zapraszam do lajkowania, subskrybowania kanału, aby być na bieżąco, klikania sobie w dzwoneczek. Oczywiście wszystko jest dozwolone, nie musicie, możecie. To nie jest e, ultimatum jakieś. Leci! Ale co mi dom niszczysz? Kochany. Tak się nie zachowujemy. O. Teraz będzie jaśniej. Pyk. No, będziemy ścinać prawie dwie na raz. Okej. Hmm. Jak słyszycie, też nadal jestem chory. Dopiero dostałem antybiotyk. No i kuruję się. Będzie to powoli szło, ale będę się kurował. A ty tam... Czego ty chcesz? Szczepaczku, uciekaj nam. Minionek, kurde. Nazwiemy ich chyba minionki. Gdyby nam pomagały, bym był bardziej zadowolony. Okej. Pyk. Okidoki. Drewna mamy ile? Prawie staczek jeden. Jakbym coś słyszał. Hmm.
Za twarda brzoza jeszcze. Jeszcze brzoza jest za twarda. No, leci drzewo. Poszło jedno. Mogę się drugie od razu zahaczyć, bym nie musiał się męczyć ze ścinaniem. Minionek kolejny. A, zepsuła mi się ta. Muszę naprawić. Siekiera. Witam. Warsztat wymaga dachu, no tak. Wszystko wymaga dachu. Naprawione. Mamy troszeczkę tego i owego już. A więc zacznijmy budowanie. Mm. Wyrób drewniany dach. Dach ze strzechy dwadzieścia sześć stopni, dach ze strzechy czterdzieści. dwadzieścia sześć. Będę dawał. Mm. Albo czterdzieści, coś bardziej taki... O. Taki dach będzie spoczko bardziej. Tak sobie myślę. Eee... Co to? O, w sumie to to. Eee, niech pomyślę. Dajmy najpierw podłogę sobie tutaj. Nie to, a to. Dobra, podłogę mamy. No chyba, że będziemy musieli przesunąć tutaj troszeczkę to, aby mieć uzyskany lepszy... Dobra, to w takim razie to zniszczymy. Przepraszam za niszczenie, ale takie wymagania. O! Teraz damy sobie tutaj daszek. Nie daszek, tylko ten, podłogę.
Okej, zaraz ją tutaj orobimy sobie jeszcze. Pyk. Pyk, pyk. Murkiem. Dobra. Gdzieś jelonki słyszę. Pyk, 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 pyk. Schody. E, drzwi. Pyk. Mm, pięć. E, teraz tak. Heh. O. Dzień ósmy. Nie tak, a tak. O to chodziło mi. To też pewnie będzie prawdopodobnie trzeba powiększyć. Daszek, daszek. Dach tu. O. Podłoga jest. Ze strzechy czterdzieści pięć stopni. Okej. Czegoś brakuje. Mm, a, drewno, dobra. Hop. Idziemy znowu po drewno porąbać. Możesz coś przegryźć. Siedem grzybki można zjeść z powrotem. Sześć malinki. Jeszcze sobie zjemy. Okej. No to jest żmudny niestety proces. Bardzo. To zbieranie drewna. To jest coś, czego no w większości survivalu niestety jest toporczywe. Ale przezwycięży się to, jakoś człowiek przy, przywyknie w końcu do tego. Tarczę by było można też w sumie zrobić. O, stamina, dziękuję.
Jeleniu. Jelonek. Dziękuję. Jelonek się po prostu chyba pogubił gdzieniegdzie. Okej. E, tutaj mamy troszeczkę już wykarczowany las. Okej. Leci. O, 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 o. I poleciało na drugie drzewo. Poszły. Drzewa. Przyjdą dal. Minionek! Co za minionek. E, pisaliście mi też w komentarzach e, o treści noża na przykład. Że pieseł nóż można zrobić, jest szybszy w ataku. Może zrobimy, zobaczymy jak to ten e, wyjdzie. Na razie się skupiam e, typowo na budowie domu, abyśmy zbudowali ten domek. Jak zbudujemy domek, będzie no super. Przynajmniej jest możliwość, żeby pogadać. Możemy sobie pogadać. E, mogę wam powie- po prostu podpowiadać na komentarze w tym czasie. Z góry też przepraszam za to, że gadam przez nos. No niestety. Zdrówko lubi płatać figle. O, już dziesięć minut odcinka. Kurde, szybciutko. Poszło, jak z nut, jak z nut. Okej. Mamy znowu troszeczkę drewna. Ten domek tutaj na razie brzydko wygląda. Będzie trzeba go tak ładnie upiększyć później. Ale to później. Można coś przegryźć. A, mięso nam zniknęło. Na razie mięsa nie potrzebujemy. Eee... O, żeby było ładnie. Tak samo. Do estetyki później przejdziemy. To nie. O, to.
Pyk. Pyk, pyk. E, to zniszczymy, bo to jest inaczej ułożone, a my chcemy mieć to lepiej ułożone. Ile mamy drewna? Jeszcze trzydzieści dziewięć. No tego drewna to jest, no, niestety niedużo. Oj. O. Tylko wchodzimy i jak widać wchodzimy i od razu mamy w dół. Byłoby można to troszeczkę wydłużyć, powiększając nam daszek. Dobra. Górne piętro magazynowe będzie ładne. Niewłaściwe umieszczenie, wiem, wiem. O, starczyło nam nawet drewna trochę. Dobra. E, to trzeba będzie tu dać, takie coś jeszcze. Dobra, i e, burzyć to. O, takie coś trzeba poburzyć. Mm, to. Eee, motyka. Cztery. O, dziękuję. Pięć. Pyk. Podłoga. Tutaj tak damy. I ściana. Czegoś brakuje, czyli znowu drewna. Dobra, ogarniemy sobie. Zaraz będzie tutaj to wszystko ogarnięte, super. I tniemy dalej. Dobra. E, ogarniemy sobie teraz tą ścianę i zaczniemy budować sobie sufit. To. O, się super zbagowało. O, okej. Krzaczki nawet zniszczyłem przypadkiem. Wracaj tu. O, dzika widzę.
Jest git. Fajnie. Zbiera się. Co nam tutaj jeszcze atakuje minionek? Ale łuk jest the best. Dobry, dobry damage. Bardzo fajny. Lepsze strzały sobie weźmiemy na pewno na bossa zrobimy. To jest pewne. Trzeba się przygotować na bossa odpowiednio. Kolejny minionek idzie gdzieś. Minionek! No. I po minionku. Pa, pa, pam, para, pam. O. Dobra. Ale udźwiękowienie tej gry muszę przyznać, że jest ładne. Bardzo ładne. Fajne. Okej. Dobra, ile mamy tego drewna? czterdzieści dwa, niedużo, niedużo. Dobra, jeszcze to setniemy. Dobra. No dawaj, kłoda. Dziękuję za współpracę, ale nie musisz na mnie lecieć aż tak porywczy, to ja nie jestem. <coughs> Kurde. Kaszelek daje się we znaki. Jednak, dalej. A, się zepsuła już siekiera. No to powiedziało nam pas w takim razie. Skoro mówi to nam pas, to nie będę igrać dalej. Ale można naprawić. Super. Jak to wygląda ze strzałami? Ogniste strzały. Przebicie, ogień, e, krzemienne strzały i ogniste. Żywica by była potrzebna nam i krzemień. Natomiast e, zwykłe strzały potrzebują krzemienną włócznię mamy, wielka drewniana tarcza. Prosta, lecz ciężka drewniana tarcza. Siła bloku, prędkość ruchu, wytrzyma. Wielka drewniana tarcza, skrawki skóry będą, krzemienny nóż, okej. Hełm. Szmaciana tunika. Dobra, ulepsz. Pancerz cztery by miał. A stworzenie takiego nowego to jest pancerz dwa. Lepszy pancerz będzie zawsze dobry.
Dobra, piąteczka. Pyk, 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 pyk. Właśnie, ściankę tutaj trzeba dokończyć. Deszcz pada. Jak widać. Przewiewa nas. Ok. Mamy to. E, podłoga. Nie tak. Tak. O. E, teraz. Dach czterdzieści pięć stopni. Nie pomyślałem o tym, aby wziąć pod uwagę schody. To będzie trzeba przenieść w takim razie. No niech stamina nam troszeczkę podejdzie. sześć zjemy sobie. Bo nam stamina troszeczkę padła. Z drugiej strony teraz. O, mikro przycięcie było. Pyk i pyk. Ok. To już nawet, nawet jakoś wygląda. Spoko. Teraz tylko trzeba zniszczyć to. Zniszczyć te schody. Drewniana drabina, o. Nie, drewniane schody lepsze. Damy je tu sobie. Pyk. Tutaj pochodnie sobie potem przeniesiemy. Okej. Okay. Wyrób różne, nie meble, pochodnie. Sobie damy tutaj. Pyk. Okej. Budowanie. Troszeczkę będzie przedłużony odcinek, bo chcę do skończenia się materiałów aż. Pyk, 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 pyk. Nie no, wygląda super. Mi się podoba już. Zaczyna to nabierać powoli kształtu. E, drewniana drabina, tak? Dobra, drewniana drabina nam tutaj troszeczkę podnosi. Niedużo, ale podnosi jednak.
No nie tak to chciałem, żeby wyglądało. O. Dobra, drewno nam się skończyło. Także ja wam dziękuję, kochani, za obejrzenie tego odcinka. Jak widzicie, już nasz domek zaczyna nabierać kształtów. Zaczyna nabierać normalnego domowego kształtu. Dziękuję wam jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam was do lajkowania, subskrybowania kanału, aby być na bieżąco, klikania sobie w dzwoneczek. Oczywiście wszystko jest dozwolone. Nie musicie, możecie klikać, lajkować, nie musicie, możecie. Do niczego was nie zmuszam. Ale życzę wam jednej ważnej rzeczy. Zdrówka i żeby ten wasz wieczorek środowy był jak najbardziej udany. Pożegnać was, łuf łuf, z tej strony Piesełał. Pa!